Katiusza na podwoziu Ziła z rakietami. Za rodziny. A to drugie to nie wiem. Z jakiej to okazji. Gwardia. O, Ził ładnie zrobiony. A tak wygląda Ził obok przed remontem. Tak wygląda podwozie samo. Nóżki wykręcane. Światełka <laughs> małe. Ile tych katiuszy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, szesnaście naraz. Wyrzutnia. Co tam w środku jest? Tylko że szyby ciulowato ktoś pomalował kiedyś. A, to też miało wyciągarkę, tak jak tutaj. Trąbki, chorągiewki. Tak to, tak to wygląda w środku. Tam przynajmniej nie ma szyb pomalowanych. Centralne pompowanie kół. <laughs> Wiaderko. O, nawet kuchnia polowa się załapała. No patrzcie. Ale numer. Jaka okazja. Gaśnica chyba <laughs> oryginalna od tego Ziła.
A tutaj gaz. Tylko zaś mi się pomyli numer. To jest to samo co nasz polski Lublin. pięćdziesiąt jeden. A, gaz pięćdziesiąt jeden. Nie, gaz sześćdziesiąt trzy to jest niby. No fajne, fajne. Ale w środku prawie podobne do tego Zila. A, bo to jest sześćdziesiąty trzeci rok, to dlatego jest taka wersja. Gaz sześćdziesiąt trzy, a nie pięćdziesiąt jeden, jak Lublin. Kanciapa pewnie drewniana cała zabudowa. Ciekawe, czy u Ruski też grochówkę dają wojskową, wiosło do mieszania zupy. pięćdziesiąty dziewiąty rok produkcji gar kuchni. O, trochę deszcz musiał padać. Tutaj się wrzuca do paleniska. sto dwadzieścia pięć litrów pojemności. Zbiornik na zupę. Czy tam inny wynalazek. Czyli można dwieście pięćdziesiąt litrów na raz zupy zrobić. No fajne, fajne. O, to nawet kozę ma w środku. Napęd na przód i tył. Zile oczywiście sześć na sześć. Tylko nie wiem, powietrze mu schodzi. Albo coś. Że na kołkach go postawili. Masę do ramy. Bolszą założyli.
Ale wyciągarka jak na Ziła to poważna. Chłodnica oleju. A, to żaluzję ma na chłodnicy wody. No mówię, pewnie części biorą z tego wynalazka. cztery na cztery. No ale ta wyrzutnia Katiuszy to już w ogóle. Katiusza czterdzieści jeden czterdzieści pięć. No mówię. Taka to wystawka sprzętów. A tutaj U A Z trochę przerobiony do offroadu. Po jakichś przejściach. <laughs> Trochę tam lakier się sypie. Szyba pęknięta. O, tu z tej strony to już w ogóle ciekawie <laughs> wygląda. Trochę błotnik zeżarło. Ale tak, to by jeszcze pewnie w teren by pojeździł trochę. Ale nie chce mi się wierzyć, że blach nie można do łaza, jak jeszcze nowe jeżdżą. A nie, to jest ten stary U A Z. Stary? Nie, nowy już ten. Nie jest tym wąskim dziobem, tylko szeroki. A te też te blachy tak samo wyglądają. Pewnie specjalnie było zrobione, osłony tylko przykręcone.